Push your limits.
Czekaj chwilę.
Tak?
Nie bój się, tak mi się spodobała, że musiałem cię dogonić. Konrad jestem, cześć.
Cześć, Iza.
Iza, gdzie tak lecisz? Zasuwasz jak szalona strasznie.
Kolega po mnie przyjechał, bo ja nie jestem stąd ogólnie i bym się wiesz.
No widzę, nie pasujesz w ogóle do warszawskiej energii. Jesteś ze Śląska może? Z tych okolic?
Nie? Nie, Tomaszów.
Tomaszów.
<laughs> Łódzkie.
Ale masz strasznie dużo pozytywnej energii w sobie. Co w ogóle robisz ciekawego? Opowiadaj mi o sobie na szybko, bo ja mam chwilę czasu teraz.
O Jezu, no przyjechałam, szukam pracy w Warszawie na okres wakacji.
Czyli jednym słowem chcesz poszaleć, tak?
Nie, iść do pracy.
Czekaj, chodź staniemy tak, bo mi wali w oczy wiatr. Jestem teraz zmęczona.
No.
I co byś chciała ciekawego robić?
Nie wiem, szukam. Dostałam CV na razie bez odzewu, więc.
No na ministrantkę się ewidentnie nie nadajesz. <laughs> Nie pasuje.
Nie, no bez przesady.
No dobra, na długo tutaj będziesz ogólnie?
Do końca wakacji raczej.
Słuchaj, podobasz mi się, jesteś bardzo kobieca, masz coś fajnego w sobie, serio chcę się z tobą spotkać. A teraz nie mam za bardzo czasu.
Okej, w porządku.
Wymienimy się kontaktem, dawaj się ustawimy jakoś.
Orange czy plus?
Orange. To dobrze czy źle w tym wypadku?
Nie, no dobrze.
Ja i tak mam masę darmowych, nie no, okej.
514.
Tak?
Tak, tylko nie mam go przy sobie. Mam go w domu.
Dobra, to wiesz co, zrobimy tak. Dodam cię do kontaktu, wyślę ci później SMS-a.
Okej.
Pamiętasz imię?
Nie?
Konrad, ty Iza. To jeszcze raz. Dobra, słuchaj, czyli wiesz co, w tym tygodniu jak najbardziej, powiedzmy, z czasem dobrze stoisz, bo ja myślę, że koło weekendu bym miał jakoś tak więcej czasu.
No zobaczymy, jak nic nie znajdę, to raczej po południu byłoby okej.
Dobra. Paliłaś kiedyś sziszę?
Paliłam. <laughs>
To cię zabieram na sziszę. Jest tutaj fajne miejsce.
Okej, dobra.
To zapalimy. Dobra, trzymaj się. Dawaj buziaka, chodź tu.
No cześć.
I do zobaczenia. No pa.